Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij, umów się na prywatne sesje, napisz na autentyczni23@gmail.com. Kliknij na mój profil, a następnie pole kontakt. Czemu narcyz chce pozostać przyjaciółmi? Czemu narcyz chce się z tobą przyjaźnić? Chce pozostać przyjaciółmi, nawet wtedy, gdy związek się zakończył. Nawet wtedy może chcieć przyjaźni. Jest to bardzo dziwne, ponieważ nie możesz się przyjaźnić z wrogiem. Nie możesz się przyjaźnić z byłym partnerem. To jedynie będzie komplikować twoją sytuację. Będzie ci to utrudniać pójście naprzód. Kiedy narcyz chce pozostać przyjaciółmi, to jest określony powód. Może pozostawać w kontakcie także z innymi byłymi partnerami. Gdy słuchasz tego materiału, to jest to mało prawdopodobne, by narcyz chciał się z tobą przyjaźnić, ponieważ już wiesz, co jest grane, już widziałeś, co jest pod maską, a narcyz nie chce być w otoczeniu ludzi, którzy wiedzą, kim jest naprawdę. Możesz mieć wątpliwości, możesz się zastanawiać, a to może pozostawiać otwarte drzwi. To może być zaproszeniem dla narcyza, by się z tobą przyjaźnić. Jeśli narcyz chce tak postąpić w stosunku do ciebie, to musisz być czegoś świadomy. Narcyz nie jest zainteresowany odnowieniem związku. Jego to nie obchodzi. Wchodzi w coś takiego tylko z własnych powodów. To, czego chce narcyz, to atencja, uwaga i akceptacja. Narcyzowi może chodzić o wszystko, co będzie umożliwiało zdobycie tych rzeczy. Dlatego może pozostawać w kontakcie, może się przyjaźnić z wieloma byłymi partnerami, z wieloma źródłami zasilania. Dzieje się tak, gdy narcyz postrzega ich jako środek do celu, jako środek do otrzymania tego, co potrzebuje.
Najprawdopodobniej narcyz już spowodował w ich życiu wiele komplikacji, wiele problemów. Pozostawił ich bez zakończenia, bez zamknięcia. Tak więc byli partnerzy narcyza mogą poszukiwać odpowiedzi. Mogą nie być świadomi tego, że mieli do czynienia z narcyzem. Poszukują wyjaśnienia dla takiego zachowania narcyza. A to sprawia, że jest mu bardzo łatwo wrócić. Wtedy nie będzie musiał się nawet zmieniać, nie będzie musiał brać odpowiedzialności, ponieważ już zrobił pranie mózgu byłemu partnerowi. Tak, że źródło zasilania może myśleć, że było problemem. W takiej sytuacji narcyz może zakładać, że może wrócić do ciebie, kiedy tylko zechce. Może zakładać, że zawsze go przyjmiesz. Tego właśnie chce narcyz. Chce po najmniejszej linii oporu. Chce, żeby było mu łatwo. Narcyz nie chce wkładać w to wysiłku. Nie chce wkładać w to żadnej pracy. Narcyz chce korzyści, które przychodzą mu stosunkowo łatwo. Dlatego może cię nawet zostawić dla jednego z byłych źródeł zasilania, dla jednego z byłych partnerów. Może cię zostawić tak, jakbyś nigdy nawet nie istniał, jakbyś nic nigdy dla niego nie znaczył. Po tym, jak obiecywał ci wspólną przyszłość. Po tym, jak mówił ci, że cię kocha i nagle wrócił do byłego partnera lub znalazł nowe źródło zasilania. Wtedy uświadamiasz sobie, że to, co miałeś z narcyzem, było fałszywe, ponieważ nigdy się z tobą nie połączył. Nigdy nawet nie przejmował się zbudowaniem związku. Nie myślał o wspólnej przyszłości. To, na czym zależy każdemu narcyzowi, jest chwila obecna. To jeszcze nie koniec. Krótka przerwa. Wesprzyj rozwój kanału i naszą społeczność. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Kliknij przycisk wesprzyj. Wspierając kanał zyskasz dostęp do wielu dodatkowych treści. Dziękuję. To, czego chcę w danej chwili. To, czego chce narcyz, to akceptacja i uwaga.
To jest jego walutą. Dzięki temu może przetrwać. Jest to dla narcyza niezbędne tak jak tlen. Tak długo jak jesteś nieświadomy, to narcyz będzie trzymał cię jako opcję zapasową, jak książkę na półce. Tylko na wszelki wypadek, gdyby coś poszło nie tak z innym źródłem zasilania. Narcyz uważa, że jesteś na wyciągnięcie ręki, że jesteś na zawołanie. Uważa, że będziesz dostępny, kiedy tylko będzie cię potrzebował. Narcyz powiedział ci tak wiele kłamstw. Powiedział ci wszystko, co chciałeś usłyszeć. To wymaga od narcyza niewielkiego wysiłku. Tego właśnie chce narcyz. Chce jak najmniej się wysilać. Jest bardzo leniwy, idzie po najmniejszej linii oporu. Nie chce włożyć w to żadnego trudu, żadnej pracy, żadnego wysiłku. Narcyz nie cieszy się, gdy ma wykonać odpowiednią pracę. Gdyby wszystko było po jego myśli, to siedziałby niczym król na tronie cały czas, a ludzie poddani przynosiliby mu wszystko to, czego potrzebuje. Narcyza interesuje tylko własna konsumpcja. Chce wykorzystywać zasoby ludzkie. Niezależnie od tego, czy jest to energia, pieniądze, czas, czy coś innego. Niezależnie od tego, nieważne ile narcyz pochłonie, to nigdy nie jest wystarczające. Zawsze będzie chciał więcej. Narcyz ma w sobie pustkę, która nigdy nie może być uzupełniona. Nigdy nie będzie kompletny. Nigdy nie może być usatysfakcjonowany. Nigdy nie będzie takiego czasu, żeby był zadowolony z tego, co już ma, z tego, co doświadczył czy otrzymał. Nie będzie takiego czasu, kiedy jest szczęśliwy, ponieważ dostał to, co chciał lub to, czego potrzebował. Narcyz nigdy nie będzie miał takiego momentu. Dlatego może przysporzyć to wielu wątpliwości, dezorientacji. Możesz nie rozumieć tego, co robisz źle. Możesz nie rozumieć tego, że to, co robisz, jest wiecznie niewystarczające. Dzieje się tak, ponieważ projektujesz własne uczucia i własne doświadczenia na narcyza. Zakładasz coś na temat jego perspektywy.
Zakładasz to w oparciu o własną percepcję, o własne doświadczenia. Wiesz, że ty czułbyś się usatysfakcjonowany, gdybyś otrzymał to, co dałeś narcyzowi. Lecz jego doświadczenie, jego percepcja, jego perspektywa jest całkiem inna. Narcyz ma takie nienasycone pragnienie, które nigdy nie może być zaspokojone. Nie może być usatysfakcjonowany. Gdyby narcyz mógł być usatysfakcjonowany, to nie byłoby żadnego problemu. Lecz niestety tak nie jest. Dlatego narcyz zawsze odgrywa rolę ofiary. Zawsze cię obwinia. Nawet gdy już pozbawił cię wszystkiego, co miałeś. Jeśli oczekujesz w zamian nawet drobnej części tego, co mu dałeś, to narcyz będzie postrzegać cię jako kogoś aroganckiego i bezczelnego. Możesz nawet usłyszeć w takiej sytuacji, że jesteś egoistą, że jesteś samolubny czy roszczeniowy. Narcyz to próżne naczynie, ma w sobie pustkę, dlatego w każdej chwili musi skupiać na sobie całą uwagę. W przeciwnym razie czuje się tak, jakby walczył o swoje życie, o przetrwanie, o tlen. Samo myślenie o tym, że miałby coś odwzajemnić, jest dla niego męczące, jest wyczerpujące. Dzieje się tak, ponieważ narcyz ma bardzo mało energii. To tak, jakbyś cały czas jechał na rezerwie, na oparach. Dlatego nie możesz mieć związku z narcyzem. To zawsze będzie jedynie transakcja. Będzie to transakcja w jedną stronę. Będzie to wyglądać tak, że dajesz wszystko narcyzowi. Nie będzie w tym niczego wartościowego, żadnej głębi, żadnego znaczenia. Nie będzie połączenia, nie będzie więzi. Będziesz jedynie dawał narcyzowi to, czego akurat potrzebuje. Więc nawet gdy ucieknie do innego źródła zasilania, do byłego partnera, narcyz nie będzie chciał ożywić, nie będzie chciał reaktywować związku. Nie będzie chciał mieć wspaniałej, romantycznej relacji. Nie będzie w tym entuzjazmu, oddania, pasji, docenienia. To się nie zdarza w relacjach z narcyzem. Jego nawet to nie obchodzi. To nie tylko chodzi o jedną osobę. Narcyz będzie miał wiele źródeł zasilania.
Dla narcyza ludzie są przedmiotami, które można nabyć. Można do nich nabyć prawo własności. Wtedy może nimi zarządzać, może robić z nimi cokolwiek zechce. Dlatego związki narcyza nigdy nie przetrwają. Związek może przetrwać tylko wtedy, kiedy każda strona kontroluje siebie. W przeciwnym wypadku jeden partner będzie władcą marionetek, a drugi będzie pozbawiony energii, siły życiowej, będzie jak zombie, bez żadnego celu, bez kierunku. Wtedy zmierza to donikąd. Wtedy się to rozpadnie, a nawet jeśli zostaną razem, to związek będzie martwy, nie będzie już istniał. Pomimo fizycznej obecności, narcyz wie, jak zaaranżować określoną sytuację. Wie, jak doprowadzić do tego, by wyglądało, że świetnie spędza czas bez ciebie. Tak, jakbyś nigdy nic nie znaczył. Lub tak, jakby to on zmarnował czas z tobą. Tak jednak nigdy nie jest z narcyzem, ponieważ oznaczałoby to, że z kimś innym to coś znaczyło, że z inną osobą to nie była strata czasu. W rzeczywistości jednak to nigdy nic nie oznacza. Z kimkolwiek narcyz by nie był, to nic nie oznacza. Zawsze chodzi o wygody, o korzyści, o przywileje. Chodzi o to, co jest dla narcyza najłatwiejsze. On nie chce się zmieniać, nie chce być zdyscyplinowany. Narcyz chce pozostać dzieckiem przez resztę swojego życia. Nie chce ponosić żadnej odpowiedzialności, nie chce wkładać żadnej pracy, żadnego trudu, żadnego wysiłku. Można powiedzieć, że narcyz to taki włóczęga, który dostaje coś za nic. Wyłudza drobne na jedzenie, a kupuje alkohol. Dlatego narcyz ma tak wielu byłych partnerów, ponieważ wszystkie jego związki to transakcje. Jeśli nie dostanie tego, czego chce od jednej osoby, to wtedy pójdzie do kogoś innego. Nigdy nie będzie kogoś doceniał, nigdy nie będzie wdzięczny za to, co otrzymuje. Dlatego zawsze jest nieszczęśliwy, dlatego zawsze potrzebuje więcej. Narcyz jest wiecznie nieusatysfakcjonowany.
Dlatego nawet gdy dostanie dokładnie to, czego chciał od jednej osoby, to jeśli nie dostanie tego samego lub więcej od kolejnej osoby, i to w krótszym okresie czasu, to będzie jeszcze bardziej nieszczęśliwy. Tak więc narcyz przygotowuje się do porażki. Dlatego nigdy nie będzie szczęśliwy z żadnego powodu. Tak nie powinny funkcjonować związki. Narcyzowi wbrew pozorom ciężko jest znaleźć nowe źródło zasilania. W szczególności źródło zasilania wysokiej jakości, wysokich standardów. To musi być ktoś, kogo narcyz będzie w stanie ogłupić, ktoś, kto będzie robił to, czego chce. To zajmuje narcyzowi sporo czasu, by znaleźć kogoś takiego, a nawet gdy znajduje taką osobę, to musi się jej nauczyć. Musi analizować język ciała, mimikę, mikroekspresję. Musi rozpoznać słabe punkty, a to zabiera narcyzowi wiele czasu, wiele energii. Dlatego może być mu ciężko znaleźć nowe źródło zasilania. Z tego powodu narcyz może chcieć przyjaźnić się z tobą. Może nigdy nie odnaleźć kogoś takiego jak ty. Możesz być jego najlepszym źródłem zasilania w życiu. Narcyz wie jednak, że nie będziesz z nim na zawsze. Wie, że w pewnym momencie twoje zasoby się wyczerpią. Do takiego punktu, w którym nie będziesz mógł już nic więcej zaoferować. Dlatego w normalnym związku będziemy chcieli inwestować w drugą osobę, lecz narcyz nie będzie tak postępować. Narcyz już wie, że pewnego dnia go rozgryziesz, zdemaskujesz. Dowiesz się, z kim masz do czynienia. Dlaczego więc miałby inwestować w coś, co na pewno nie przetrwa? Do tego momentu narcyz będzie kłamać, manipulować i stosować gaslighting tak, by utrzymać cię jako swoje źródło zasilania jak najdłużej. Gdy narcyz już wyczerpie całkowicie twoje zasoby, to się znudzi, już nie będzie cię chciał. Narcyz postrzega ludzi jako przedmioty, które istnieją tylko po to, by mu służyć, które istnieją tylko po to, by je wykorzystywać. Gdy narcyz już cię zużyje, to jest gotowy, by cię odrzucić.
Nie miał czasu, zasobów czy energii, by cię ożywić, by polepszyć twój stan. Narcyz tak na to nie patrzy. Chce tylko, żebyś dał mu to wszystko, co możesz mu dać. A jeśli nie może tego dostać od ciebie, to dostanie to od kogoś innego. Cokolwiek jest łatwiejsze, cokolwiek jest wygodniejsze. Niezależnie od tego, czy jest to z tobą, czy z kimś innym, narcyz nie zostanie. Ponieważ nie ma środków, by to podtrzymywać. Nie ma więc powodu, by wracać do ciebie, za wyjątkiem sytuacji, kiedy może z ciebie jeszcze więcej wydobyć. Nawet jeśli narcyz nie będzie się z tobą przyjaźnić, nawet jeśli wróci do jednego z byłych partnerów, to nie dlatego, że jesteś nieznaczący, to nie dlatego, że jesteś nieistotny. Dla narcyza liczy się tylko to, co jest dla niego wygodniejsze, cokolwiek przyniesie mu to, czego chce. Jedynym powodem, dlaczego nie wraca do ciebie, jest sytuacja, kiedy nie może cię już dłużej zmanipulować. Nie może cię kontrolować, nie może cię okłamywać. A to oznacza, że wygrałeś. Pokonałeś narcyza. Nie powinieneś martwić się tym, z kim ma do czynienia, ponieważ narcyz będzie tylko w otoczeniu osób, które dadzą się nabrać, zmanipulować, dadzą się złapać w pułapkę i wciągnąć w iluzję. Narcyz będzie w otoczeniu ludzi, którzy nie widzą tego, że jest narcyzem. A to oznacza, że cokolwiek ma narcyz, nigdy nie będzie prawdziwe, ponieważ ludzie nie wiedzą, z czym naprawdę mają do czynienia. Gdyby wiedzieli, to nie byliby zaangażowani w relacje z narcyzem. Wiedzieliby wtedy, że mają do czynienia z niebezpieczną osobą. Wiedzieliby, że to nie jest tego warte. Wiedzieliby, że w tej grze nie można niczego wygrać. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Zostawiając polubienia i komentarze, wysyłasz wiadomość, że to, co robię, ma sens i jest potrzebne. Przyczyniasz się do rozwoju kanału i wspierasz naszą społeczność. Zachęcam do komentowania. Podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi.
Jeśli nagranie jest dla Ciebie pomocne, a nie masz w zwyczaju komentować, to zostaw proszę emotikona, serce lub coś podobnego. Dziękuję. Kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Jeśli chcesz wesprzeć to, co robię, wysyłając darowiznę, skontaktuj się poprzez e-mail. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.